Hej, siemka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pokémon. Tak, nagrałem to tego samego dnia w ogóle. Nie wiem, chyba dzisiaj nagrałem cztery odcinki z tego <laughs> Pokémonów. Tak mnie to wciągnęło. E, słuchajcie, niestety poza odcinkiem walczyłem z tą kobietą. Mm. To fight. E, tak, walczyłem z nią, była ciężka, miała dwa, miała dwa Pidgeje na dziewiątym poziomie. E, trochę ciężko zaczęło być, bo Squirtle, po prostu wszystkie ataki Squirtla w nią nie wchodziły. O, hey, I meet you in your Virgin Forest. I po prostu trochę Pidgeya po, podregulowałem. Mm, tak. Wu ma już trzy Pokemony. Caterpie, dziesiąty. No jak widzicie, mój Pidgey też ma dziesiąty. No i tak trochę dziwnie się będzie walczyć. No coś czuję, że po prostu będziemy chodzić w tej z powrotem, nie? A, że wiecie, do medyka i walczyć, od medyka walczyć, nie? Bo tak widzę, że że gościu ma w ogóle trzy Pokemony. Dobra, pokonaliśmy go. Fajnie. A ja chyba nie mam Caterpie tak w ogóle. Jedenasty level! Tagis od razu. Book Catcher is about to Weedle. No nie, nie lubię Weedle. No, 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 no. no. Nasz Pidgey musi nabierać leveli. No to on jest na to za szybki. Więc nasz Pokémon tylko będzie ich bił. O, jak pięknie. Żeby tylko nie użyli zatrucia. Jak użyją zatrucia, to już tego nie lubię. No i super. Critical hit. I co wyślę? sto jedenaście expa. Super. Caterpie. No spoko. Pewnie taki dwunasty poziom, nie? Nie, też dziesiąty. No to będzie ciekawe. Bo to nam jakoś nic nie zrobiło. Ale jak widzicie, mamy mocniejszego Kate, Kat, Pidgeya. Jak w ostatnim odcinku miał siódmy, później poszedłem chwilę grać. E, uuu, wreszcie uderzył. E, poszedłem chwilę sobie pograć i po prostu nabiłem sobie nim level. Nic się nie stało. No dobra, straciłem trzy hapsy. Nic, nic, się, nic złego się nie stało, to nie jest jakoś dużo. Mamy dwunasty level. Nasz Pokémon jest silny. Quick Attack w ogóle mamy. Yeah! Roach defeat Bug Catcher. No dobra. Super, zawsze, zawsze będzie e, zawsze trochę kasy, trochę levelu. Pewnie ty też będziesz się chciał bić. No widzicie.
Każdy chce się teraz ze mną bić, dlatego mówię, kurde, idę w to miejsce, ale nagrywam odcinek. Ponieważ każdy pewnie chce się tu ze mną bić. Stu fight. No dobra. Rattata. Jedenasty. Dobra, my wysyłamy naszego Pidgeya na dwunastym. I zobaczymy, jaki będzie ten quick attack. Wow. No faktycznie taki quick tackle. E, fight. Użyjemy gusta. Aha, czyli to tak jakby... O, super. I co jest silniejsze? Dobra, już wiem, co jest silniejsze, ale akurat teraz wolę, żeby on szybko go zaatakował, to zdążymy zbić właśnie całe H P. Nie za dużo straciliśmy. sto trzydzieści trzy expa, nie jest źle. Ekans! Uuu. Zmienimy sobie na Squirtle. E, bo tak. Bo dawno mój Squirtle nie walczył, a chciałem wam pokazać właśnie Water Guna. A taki tam atak. Squirtle, no i bardzo dobrze to obronił, bo teraz go zabijemy Water Gunem. Dum, dum, dum. Tak jest, tak jest. Tak trochę wiecie, chcę teraz też Squirtla ulepszać, bo no to są takie nasze dwa najlepsze Pokemony. O, mamy szesnasty level na Squirtle. Mega. Youngster. Pokonaliśmy tego młodzieniaszka. O! Ewoluuje! Uwaga, cicho, cicho, ewoluuje. No, no. Water free! Tak jest! Ewoluował. Squirtle evolved in the water flame. Waterfall. Powiedzcie mi, jak ja mam to przeczytać. <laughs> Ale tak jest, mamy nowe ewoluowane w, e, w... Mamy wyższy poziom naszego Pokemona! Ewolucję. O, tak to powiem. Tak, ale, ale dokąd ty teraz idziesz? A do marketu. Najpierw kupić e, sobie dwie pokebole. Słuchajcie, złapałem też Kakunę, zapomniałem wam powiedzieć. Dlatego mówię wam teraz. Złapałem Kakunę, ale ten Pokemon nie robi nic. Jego pierwszy atak, bo złapałem czwarty poziom, to jest po prostu, że on jakby się broni. I nic więcej zrobić nie umie. Nie, nie, nie umie atakować nic. Jeśli oglądaliście któryś tam, od, chyba trzeci czy czwarty odcinek Pokémon, jest, nie będę wam spoilerował, po prostu jest walka, gdzie wystąpi Kakuna. Tyle wam powiem. Obejrzyjcie sobie. <laughs> Nie ma chyba nic śmieszniejsze, nic śmieszniejszego niż właśnie ta walka. Dobra, idziemy. Chyba od piętnastego czy szesnastego poziomu nam e, ewoluuje Pokémon, więc warto wiedzieć. Czym, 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 czym. W ogóle który ma poziom ten nasz Waterfall? Pokémon! Waterfall. Czekajcie, zamienimy go sobie na razie z Pidgeyem.
Oh, dobra, dobra, dobra. Idziemy. Tak jak widzicie, dużo osób pokonaliśmy. Ty chyba jesteś kolejną osobą, którą chcę walczyć, nie? No właśnie, musimy stanąć przed nimi. Ej, kurczę, normalnie miejsce, gdzie są wszyscy trenerzy Pokémon, z którym się walczy normalnie. Cztery Pokémony! Nie pokonamy ich. Nie pokonamy ich, ponieważ z tego prostego powodu, że... Mm, że ich nie, nie pokonamy, tak? Aha. Okej, na hita! Na hita! Okej! <laughs> Okej. Okay. Kakuna, o! Dawaj. O kurde, miałem zmienić, tym razem miałem zmienić. Zobaczymy, czy on ma jakiś w ogóle atak od dziewiątego poziomu. O, zobaczymy. Harden. No i właśnie to jest to. I ona nic nie robi, oprócz tego, że się broni. Pyk. Critical hit. No nieźle. Eee... Kurde, on zaraz będzie miał siedemnasty. Caterpie! Tak, lubię Caterpie. E, nie. Który? Dziewiąty. No dobra. No. Ma więcej Pokemonów, ale nasz Pokemon zabija je, jego jednego Pokemona na hita. No, nareszcie. Ach, te dwa hapery. Dwa hapery, tak. Dwa H P. Cyk. <laughs> I po Caterpie. Ej, serio, my zaraz będziemy mieli na nim siedemnasty level. Metapod. Ej, nie wiem, co to jest za Pokemon. Nie pamiętam go. A, Metapod to jest ewolucja Caterpie! No tak, teraz pamiętam. Albo nie, to... Sorry, nie Kakuny, tylko ma, e, e, Metapody walczyły. Przepraszam was. Myślałem, że to Kakuny walczyły. Metapody. Przepraszam, Metapody. E, gdzie Ash miał Metapoda i ten. I walczył nim. <laughs> Zobaczcie sobie odcinek, odcinek jest genialny. E, tak, mam siedemnasty level. Tak jest, tak jest. Bookacher. I would won. Aha. No fajnie, gdybyś miał inne Pokemony, to byś wygrał. No, no, masz takie, jakie masz. Okej, dobra. E, zamienimy go sobie. Po prostu wiecie, Water Free teraz pójdzie tak do obrony bardziej. Elo. E, czekajcie, musimy stanąć przed nim. Hey, you are not warning shorts. Dobra, walczymy. Tak, odcinek można nazwać walki. Tak, i chyba zrobimy pół godziny odcinek. Bo kurde, to będą same walki. Spearow! Jeszcze... Uuu! Uuu, to przegramy, to przegramy. Ciu, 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 ciu. Quick attack. Wow, dużo H P nawet zabiera.
Fell, okej. Pewnie... Nie, trafiliśmy, to super, to super, trafiliśmy go. Ale nasze ataki chyba słab, słabną przez to. Ale użyjemy sobie tych quick ataków. O, dobra. Będziemy, mamy go jeszcze na dwa uderzenia. Super. Na, nasz, nasz Pokémon jest taki dość mocny na tego Spearowa. Mówiłem, dobra, okej. Dobra, nic, na szczęście nic się nie stało nam. Kurde, i ten Pidgey jest hardkorowy. On pokonał, będąc dwunastym levelem, pokonał czternasty level. Powinien mieć sam trzynasty teraz. No właśnie, bo to było zbyt hardkorowe. Okej, dobra. O, już go pokonaliśmy, on miał tylko jednego Pokemona. No i fajnie, i na kolejną Pokebolę leci, dziękuję bardzo. Okej, dobra. Tu, tu, tu już nic nie ma. Tu i tak musiałem przed tą babką przejść. Właśnie, no niestety. Tak, ale widzę, że tutaj są takie osoby. Dobra, ty pewnie będziesz ze mną chciała walczyć. Um. Zobaczymy, zobaczymy. Nasz Water Free w razie czego ma bardzo łatwy poziom. O, tamta wygląda dokładnie tak samo. Przecież to przed chwilą z nią walczyłem. Z nią, z nią walczyłem. Ona, ona miała te dwa Pidgeje poziomu dziewiątego. Quick attack. Wczum. Będziemy, jesteśmy szybsi od niej. Okej, dobra, ten atak jest dobry. O, ona też. Uuu. Trochę nam to, trochę nas to obiło. Ale nie ma tego złego, my pokonaliśmy ją. Hehehe. Pidgey. Hehehe. Nidoran! Okej. Nie, nie chcę. Przypadkiem to naciskam. Dziesiąty poziom. Co nam da Quick Attack? Czy da nam ponad pół H P? Bardzo dużo H P. Critical Hit. No dobra, no trudno. Wow, Horn Attack. Ciekawe. Quick Attack. Hucza! Jeśli się zastanawiacie, co jest naszym celem, naszym celem jest mm, kopalnia Digletów. Kopalnia Digletów? Jaskinia Digletów. Pokonaliśmy ją. Tak jest, be nice. Dostaliśmy kolejną hajs. Chodź walczyć. <laughs> Mew, nie możesz pokonać mojego nowego Pokemona. Zobaczymy. <laughs> Znowu on. Mm. Caterpie, no naprawdę nowy Pokémon Caterpie. O nie, nie wierzę w to. Quick. Błagam was. To będzie czternasty poziom dla Caterpie. Znaczy nie dla Caterpie, tylko dla Pidgeya. No to mu nic nie zrobi. Jesteśmy za szybcy. Za szybcy, za wściekli.
Pyk. Dobra, jedziemy go tak. String shot. To, to, to nam nic nie robi, więc na spokojnie. My się, my się tak atakujemy. Pyk. Przejechany. Tak jest, tak jest. Tak się właśnie... Tak się zostaje trenerem Pokémon! Tak jest, ja mam czternasty level. Powinniśmy dostać e, Metapod. O. E, no. Tym razem no. Metapod, e, który nic nam nie zrobi raczej. Mm. No, to jest to samo co Kakuna, nie? On po prostu się obroni. Pyk. Więc możemy po prostu walić... O, critical. Możemy walić po prostu naszymi najmocniejszymi atakami. No i mówiłem, że Pidgey będzie miał czternasty level. Wow! Widzieliście, jak mu to mało zabrało? On się po prostu tak broni. Nie wiem w sumie, co to mu daje, nie? Bo tak naprawdę to mu nic nie daje. Jakbyśmy po prostu, nie wiem, mieli dwa Pokemony, to ten Metapod byłby jakiś dobry, nie? Bo by mógł bronić obu Pokemonów. Ale jak praktycznie to nic nie daje, no to to jest bez sensu taki Pokemon, który w ogóle nie walczy. Uuu, czekajcie, to mnie jeszcze nie było. A pewnie z nią będę musiał walczyć. Dokładnie. Ech. Dobra. Lisa. Znowu las, a nie, las. Wants to fight. Ile ona miała? Jigglypuff! Ona ma Jigglypuffa! Jejku, jaki on jest słodki! Tak, podniosłem się Jigglypuffem. Znaczy, lubię bardzo Jigglypuffa, jest taki słodki. Tak, jest, jestem dziwny. <laughs> Nie ma na nim efektu. Lubię, lu, lubię Jigglypuffa, on jest fajny. Słod, taki słodki. Disable. Wow. Ale pewnie nic nie widzę. Dokładnie. Aha, że ona mi zabloko- on mi zablokował atak. Ej, fajne! Zablokował mi atak. Próbował mi <laughs> znów zablokować atak. Ale easy, easy. Teraz go zjechaliśmy. Tak jest, tak jest! Zjechaliśmy go, mam piętnasty level! Widzicie, jaki Pidgey jest mocny? A on w ogóle powinien poznać jakieś nowe zaklęcie. Dobra, idziemy w bush. Patrzymy, w buszu nic nie ma. O! Dobra, coś nas atakuje. Spearow. Który masz poziom, Spearow? Piąty, no. Ten Pidgey też zaczynał od piątego, ale zaś bym się musiał cofać, żeby go ulepszać.
A mi się trochę nie chce. No nawet nie muszę. Widzicie? <laughs> Jeszcze nasz dostał expa praktycznie za nic. Kurde, ja bym chciał iść tam, gdzie... Aha, dobra, możemy przeskoczyć. Zapominam ciągle. Chciałbym iść do tej... E, wiecie, gdzie chciałbym iść? E, itemki. Już. Chciałbym iść tu. Kurde. No, o, o, o. Tu bym chciał iść. Nie, to są Virginia. Tutaj, Diglett Cave. Tam bym chciał iść. Bardzo bym chciał tam iść. Patrzcie, on się odwraca. On się, on się na nas odwraca. Odwrócił się do nas, okej. Dobra, co tu pisze? E, brr, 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 brr. Route trzy. No okej. To pewnie jakieś nowe miasto jest. E, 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 no tak, to jest jakieś nowe miasto. To tutaj nie chcemy. Ui, skaczemy. Ale kurde, normalnie miejsce, gdzie cały czas mogliśmy fajtować. Chodźcie, zobaczymy, co tutaj się kryje w gąszczu. Może coś fajnego. O nie, znów Spearow. Jak będziesz siódmy, to cię wezmę. Ósmy! Tak jest! We, we, weź go tak, nie zabij go, błagam cię. Nie zabij go! <laughs> Tak jest! Nie zabił go. O to chodziło. Item. Pokeball. Bo wiecie, tam mogą się trafić jeszcze, gdzieś tam są piąte levele i tak dalej. Po prostu ten Spearow, e, tego Spearowa jakby damy radę ulepszyć. A nie, że będę musiał wracać się znów na pierwsze miejsce, te, na te nasze pierwsze miejsca, gdzie polowaliśmy, żeby go ulepszyć, nie? Tu, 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 tu. Idziemy do Poke, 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 Poke. Welcome to our Pokémon Center. Okej, to uleczcie moje trzy Pokemony w sumie, bo one też są też zmęczone. Okej, thank you. Your Pokémon fighting fit. E, czekajcie, ten gościu, co, co, coś mu się tu wyświetla. Team Rocket, aha, dobra. Jest, aha, okej, dobra. The P C, Summon P C. E, czekajcie. Uwolnijmy. Ała, uwolnijmy Pidgeya. A po co nam? Jest. E, bye Pidgey, dobra. E, Spearowa sobie też. Robaczka nie, robaczka i Nido zostawiamy. Tak samo jak Rattatę. Bo tak. No, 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 no. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Uuu! Access my P C, access item storage system. Aha. Potion. To do. Logout. E, Professor Oak's P C. Uuu, tu możemy się za-, zalogować do jego P C. Ten is. osiem owned. Rating. You still have lots to do. Aha. Czyli musimy po prostu mieć jakby, e, siedemnaście Pokemonów, a mamy osiem. No to po co ja sprzedałem tamte? O, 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 o! Tu wy-, wy-, to wygląda ciekawie już. Tu będą innego typu Pokemony, tak, tak liczę. O, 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 o! Jest! Słuchajcie, jest coś innego. Zubat! Tam, tam, tam. Dobra, słuchajcie, to będzie pierwszy Pokemon, tak? To będzie taka zapowiedź, co nas tutaj czeka. Mm, quick attack. Ha, ha, ha. Jak go zjechał. Dobra, czekajcie. Super Sonic. Sonic! E, P K Beacon. Aha, dobra. Zmienimy sobie Pokemona na Spearowa. No tak, tak. Come back! I po prostu zrobimy, żeby Spearow go pokonał. E, aha, się powinien zrobić z tym. It's not very effective. Okej, dobra. Ale zregenerowało mu życie. Dobra. Prawie go zabiliśmy. Tak, to będzie takie dość wyczerpująca dla niego walka, ale... Ale myślę, że spoko. Uh, it failed. Uh, is it growl? Aha, że go tym za, za, zagłuszyliśmy chyba, tak? Znaczy, użył na Supersonicu. Ach, nie wiem, o co chodzi. Ale okej, dobra, już się ogarnął. I zabił go, super. Pidgey gained czterdzieści dwa expa. E, szkoda, że nie więcej. Dobra, dzięki wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zaraz biorę się do nagrywania kolejnego odcinka. Dzięki, trzymajcie się, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!